Nie wiem.
Patrz, to jak woły?
No woły, jesteśmy wołami.
My? Pracować jako woły? Panie, myśmy się tu przyszły nażreć czekolady!
You're right-handed?
Krok pierwszy. Rozgnieść nasiona kakaowca. Krok drugi. Przesiać nasiona kakaowca potężnym chuchem.
Alright, hold on. Look at me. Front. Now do this. Better. <laughs>
No, Magdzie to za bardzo nie szło, jak widać.
Ciężko?
Nie. Krok trzeci, mielimy ziarna, a teraz pokażemy Wam przepis na kostarykańskie kakao. Mielone nasiona kakaowca, woda, ekstrakt waniliowy, pieprz cayenne, miód i wszystko mieszu, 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 mieszu i wlewamy do gara.
Bardzo dobre.
Bardzo dobre.
Sorry, what did you say? You said droga?
Na zdrowie, nie jak salut.
Oh, I
Teraz będziemy jeść czekoladę z tymi wszystkimi dodatkami.
Tak. Ananasy, banany, dawaj wszystko. No zobaczymy, może dobre, nie?
Sól, pieprz cayenne, kurkuma, cynamon, olejek pomarańczowy i czekolada.
Huh?
Ole miks. A ja nie wiem, co ja czuję w ogóle. Ej, ale to pomarańczowe bardzo dobre. Dobra, nie będziemy się pierdzielić w takim małym tym. Mieliśmy całą dużą miskę.
On powiedział, że będzie się pilnował.
Oh. Are you gonna share?
Yeah, sure. Maybe.
Musimy wszystko zjeść.
Wszystko zjeść, nie może zostać ani okruszek.
Nie dobrze.
Może pyszna czekolada, tak? No, no.
Że trzeba wylizać to.
Pan zrobił nam jeszcze kostarykańską kawusię.
Mocne.
No, siekiera. Siekiera, motyka. Nie wiem.
Patrz, to jak woły?
No woły, jesteśmy wołami. Nie wiem, co ten chłop nam każe robić jakiś.
No dobra, go.
Go, go, go. Nie no.
O Jezu.
Dawaj.
Non stop.
Non stop, Natalka. Non stop.
Out of juice, we got that of
Może być za małe te kubki pan nam dał do tego wina, ale się nie podoba.
Możemy z gwinta tutaj później.
One. Na zdrowie! O, nie zawiozę.